Natomiast jest tak dosyć słabo rozreklamowane tak jeszcze, bo ja to o tym wiem, że jest coś takiego, ale jest dużo ludzi w Polsce, którzy się tym bardzo interesują i to fantastyczna sprawa.
No ale proszę zejść z linii strzału. Dobrze, teraz na Państwa cześć wystrzeli małe działo regimentowe, tak zwana brytyjska sześciofuntówka.
Z drugiej strony, bo Nie, z drugiej strony nie. I mundury, i to wszystko, naprawdę fajnie, fajna sprawa.
Takie działa wytoczone były na wały w czasie zagrożenia atakiem wrogiej piechoty.
I to cały rok Tak, cały rok, z tym, że są w
Z takich dział można było strzelać wszystkim, czym dało się zabić lub zranić wroga, czyli na przykład potłuczonym szkłem, kamieniami, gruzem, widelcami, gwoźdźmi, dosłownie wszystkim.
Tyle zgromadzonych ciekawych rzeczy z okresu pierwszej czy przed I wojny rewelacja.
Komendy do wystrzału z działa wydawane były na dwa możliwe sposoby. Wojskowymi skrótami słownymi, jak na przykład up, up, up!
Jeszcze by się tam przydało jakieś czołgi tu zdobyć. No, to wiadomo, wszystko się wiąże z nie?
No, kolega w wojskowym skrócie słownym chciał przekazać Państwu, że dobrze będzie, jak Państwo zrobią dwa kroczki do tyłu i kroczek w lewo, a żeby nikomu nic nie urwało.
Ale kroczek po kroczku. Pod tym, jak się jedzie na Gdańsk, to tam w połowie drogi ktoś zbiera te czołgi garaż może ktoś postawił.
Drugi sposób wydawania komend były to komendy wydawane bronią białą, gestem szabli, pałasza czy innej.
Tam ma mnóstwo tych starych czołgów, bo z okresu II wojny światowej, te T-34.
Komend było od 12 do 24.
No.
12 było używanych w czasie wojny dla uproszczenia i przyspieszenia, 24 w czasie pokoju, aby ceremoniał był pełen.
Trochę czołgu tu brakuje, ale fajne jest na przykład to wykopalisko tego samochodu. To co w telewizji mówili, gdzie go wykopali?
Działo obsługiwało trzech żołnierzy, czyli kanonier, pomocnik kanoniera i oficer, który wydawał rozkazy.
To ze Szczecina? A to ten, a drugi wykopano gdzieś koło Szczecina.
My jesteśmy dzisiaj we dwóch tylko, ale mam nadzieję, że i tak sobie poradzimy.
To tego tu nie masz, nie? No nic, życzę powodzenia. Bardzo fajna rzecz.
Gotów!
Bardzo mi miło słyszeć takie słowa. Do widzenia.
Ładuj! Jest! Ładuj! Cel!
Gdzie Oliwka jest?
Zepsułeś. Jak ja tego nie lubię. Ognia! Ktoś z Państwa zaparkował pod latarnią morską?
Ja na szczęście nie.
No to dobrze. Chyba to jakiś czerwony się pali.
A to żona gdzieś poszła.
Rozładuj!
To teściowa zabrała.
Tak więc dziękuję bardzo.
Również.